Mantrą w psa to jest taka mantrowo-prozwierzęca propozycja. Bo czy da się uspokoić świat mantrowaniem? Om, om. A psa? Om, om, om.
Teraz jest dużo ekscytacji, bo są dzieci, wiesz? To jest... No, tutaj.
Trzeba będzie się ewakuować, bo to... A tego psa, czy da się go uspokoić? Hmm. Otóż pod płotem pętało się dwanaście szczeniaków. Suka była tak bardzo niczyja i tak bardzo dzika, że nikt jej w zasadzie nie widział, gdzieś tam komuś mignęła i ktoś powiedział, nie, pieski to nie będą takie duże. Urodziła dwanaście szczeniąt. Te szczeniaki przypominały takie kaukazy, husky i dwa z nich były takie mniejsze niż wszystkie i takie inne niż wszystkie. Jeden był biały, a drugi w kolorze pustynnego piasku. Były czyste, bo urodziła je na samych obrzeżach takiego bardzo porządnego gospodarstwa we wsi Kierzki, na Podlasiu, w jakiejś starej, ale całkiem dobrze utrzymanej piwnicy, o której wszyscy zapomnieli, ale przypomnieli sobie wtedy, kiedy pieski zaczęły wyłazić z tegoż miejsca i pałętały się pod płotem. I to było w marcu. No i wtedy, gdy ludzie się zorientowali, to dali ogłoszenie, że są pieski, no bo przecież ich nie chcieli tutaj. I ja byłam jedną z tych osób, które odpowiedziały na to ogłoszenie, jedną z pierwszych. I kiedy dojechałam pod ten płot, to były jeszcze tam wszystkie pieski i teraz boję się zapytać, ile z tych piesków naprawdę znalazło sobie jakąś taką przystań. Ale szukałam małej, miłej suczki. I mówiono, no nie, to taka suka, taka nieduża, to będą takie do kolanka, pod kolanko w ogóle. No i zobaczyłam tę czeredkę psiaków i takie niejasne wrażenie miałam, że pod kolanko to one nie będą. Ale wiedziałam, że mogę uratować przynajmniej jednego i że nie wyjadę stąd bez psiaka, no bo po prostu złamie mi się serce. Więc popatrzyłam uważniej, był taki najbardziej ruchliwy, a jednocześnie taki najbardziej nieporadny, najmniejszy piesek właśnie w kolorze piasku. I kiedy sobie tak głaskałam te pieski, tak sobie z nimi gadałam, to on mnie najpierw ugryzł w palec, a potem dziabnął w sznurówkę. No i wiedziałam, że tego ze sobą zabiorę. Miał być małą, miłą suczką. Mhm. I teraz ma prawie siedem miesięcy.
Medytujemy sobie trochę.
O, co?
Medytujemy sobie z powodu psa.
Zawsze to jakiś jest powód.
I tak jest powodem co najmniej kilku eksperymentów i towarzyskich dywagacji.
Spokój! Spokój! Au!
A jak się warczy? Poczekajcie.
Sekretny język wzajemnego oszczekiwania przez jakiś czas tworzył pewną nić porozumienia. Ale ostatecznie doszło do eskalacji i oto ta historia. Gutek jest wulkanem energii. Tak po prostu ma. Ciągle rośnie. Łapy ma takie jak Bernardyn, urodę i trochę chyba charakter Goldena. Ale tu się robi bardzo ciekawie, bo tu na arenę wchodzi mistyka. Gutek. Gutek brzmi tak. No i na Gutka oczywiście za poradą behawiorysty jest bardzo wiele sposobów, żeby go ogarnąć, ponieważ on był najmniejszy z miotu, suka miała mało pokarmu, wygłodniały był bardzo i walczył o wszystko całym sobą i tak mu zostało. Więc kiedy go wzięłam, no to dał mi popalić pierwszej nocy, wył, piszczał, chociaż był malutki, no to jak taki mały motorek, nie wiem skąd on miał siły, żeby wykończyć mnie i pół domu, bo wył jak trąba jerychońska, malutka, ale donośna. A potem go zabrałam do auta, żeby dowieźć go do super fajnej życiowej przystani, ale szczekał, wył, piszczał, wyrywał się z zamknięcia dwie godziny, dwie godziny szału bez przerwy. No i niestety to określa charakter Gutka. Jest piękny, wszyscy to mówią, zanim poznają go bliżej. Ciągle ma otwartą paszczę. Maniakalnie podgryza najbliższych mu ludzi, no bo kocha, bo to mu pasuje, on tak koniecznie musi mieć ten kontakt. Nie zabawka, nie kości, nie tam jakieś fachowe wynalazki. Ludzie, ludzie są super do podgryzania i do szczekania, bo kiedy mu się zabrania, a przecież mu się zabrania, bo nie taki jest porządek rzeczy, to on się złości, a jak się złości, to szczeka i szczeka tak. Oczywiście jest tresura, jest siadanie, podaj łapkę, smaczki, tam wszystko. Dobre rady fachowców, wszystko. Ale Gutek i tak życzy sobie bardzo, bardzo bezpośredniego kontaktu z człowiekiem. I potrafi wpadać w taki amok, ta psia ekscytacja po prostu rośnie w nim szybko i strzela w górę jak mega psie fajerwerki. Więc kiedy się tak siedzi przy stole w jakiś piękny letni wieczór w parę osób, to Gutek ma tą ekscytację wystrzeloną naprawdę wysoko i wtedy szczeka, bo mu się nie pozwala na różne szaleństwa. I pewnego dnia stwierdziliśmy, że oczywiście karanie niesforności psiej jest okej, ale może by tak zadziałać z innego punktu rozumienia rzeczywistości. I spuściliśmy mu mantrę.
Wiem, znowu złamałam się.
Gutek bardzo powoli się uspokajał, ale patrzył na nas takim wzrokiem, z takim zdziwieniem, że nie mogliśmy się nie uśmiechnąć. Ja nie wiem, co myślą sobie sąsiedzi. <laughs> Może się dowiem, zapytam. Zatem mantrowanie jest w stanie uspokoić psią ekscytację. Trochę to trwa, ale jest to rzecz sprawdzona. Oczywiście nie jest to działanie długo, długo dystansowe. Gutek pomilczy, przemyśli sprawę, a potem wyraża swoje ekscytacje znowu. Czy Gutek z tego szaleństwa wyrośnie? O, to jest pytanie. I ono wraca jak mantrowanie.
I teraz spod tego łóżka wyjdzie śliczny, grzeczny pieseczek, nie szczekający ani nie
I to się zobaczy.
Akurat.
gryzący.
I biały jeszcze.
Tak, i taki śliczny wyjdzie. Przemieniony w takiego
<laughs> O, <laughs> pani widziała ten jego wzrok. On patrzy z tyłu pani. Um, ale może mu trzeba mantry puszczać, naprawdę, posłuchajcie.
Może.
mantrę może właśnie. Może jakąś muzykę uspokajającą, jak on wpada w ten szał.
O, o, po prostu. Właśnie takie o, no mówię wam naprawdę.
Mozart, Beethoven.
<laughs> Requiem Mozarta. Ale, ale posłuchajcie, na, przy mantrach się uspokaja po dłuższym czasie.
No więc właśnie.
Ten, ten, ten dźwięk. Możemy puszczać, wiecie?
Może, może, może w tym momencie, jak on właśnie wpada w ten taki amok, tak.
Po prostu. Trochę potrzebuje czasu, ale się uspokoił.
Przy okazji. Z naukowego punktu widzenia dźwięki i wibracje, czyli na przykład mantry, wpływają na fale mózgowe, wywołują falę teta, bardzo często charakterystyczne dla stanu medytacji, relaksu, takiego normalnie porządnego, głębokiego relaksu. Wzmacniają też kreatywność, jakby co.
Dlatego stosuje się terapie dźwiękowe, bo wpływ na zdrowie psychiczne i fizyczne jest już udowodnione, jest dobre, regeneracja komórek na przykład przebiega szybciej. Takie om to jest częstotliwość około czterystu trzydziestu dwóch herców i ona jest zawsze kojąca i zawsze sprzyja relaksowi i zawsze obniża stres. I na przykład dźwięki natury, szum wiatru, śpiew ptaków to jest ta częstotliwość także. Ona występuje naturalnie w przyrodzie. Jak to jest z mantrą i ze zwierzętami? Aleksandra Horowitz, która jest czołową badaczką psów, kognitywistką i autorką naprawdę wielu, wielu książek, na przykład taka książka W głowie psa, co psy widzą, czują i wiedzą. Więc ona przypomina, że psy postrzegają świat w sposób, który różni się od naszego. Ich zmysł słuchu jest bardzo silny. Słyszą dźwięki o znacznie wyższych częstotliwościach i potrafią je rozróżniać z niezwykłą precyzją. I to jest ważne. Ich reakcje na dźwięki są głęboko zakorzenione w ich doświadczeniach i bardzo silnie powiązane z emocjami. Dla psa dźwięk to nie tylko informacja. To jest od razu bardzo często emocja, skojarzenie i ono kształtuje jego reakcję na otoczenie. Ja bym wysłała Gutka na terapię i może to zrobię. Póki co dajemy radę, a Gutek poznaje mantrę Om. Om, Om, Om. A ja jestem ciekawa, jakie dźwięki uspokajają twój świat. Przy okazji mój świat można wesprzeć czarną kawą. Link w opisie. Dziękuję, Miłka Malzahn.